Witajcie w Gotuj z Chiliheadem. Dzisiaj wersja plenerowa na działce. Tutaj już grill włączony. Z uwagi na to, że nie mam kamerzysty, to tylko w tym momencie pokażę Wam, co będzie w ogóle robione, a reszta przepisów ze zdjęciami, opisami będzie na, na stronce. Oczywiście wszystko dla w w w kropka chilihead kropka p l. I tak, na pierwszy ogień poszła karkóweczka. To jest taka klasyczna marynata z oliwą z oliwek, trochę pieprzu, soli, jeszcze różnych tam ziół. Tu mamy świeży tymianek też. Tymianek zwykły i taki cytrynowy. Tutaj obok Andrzej, Andrzej szczeka. Tutaj obok mamy skrzydełka buffalo. One były tylko w soli na dwadzieścia minut. Później będę robił do nich sos, w który się oblepią. No i tutaj gwiazda, kurczak jerk. W międzyczasie przejdziemy tutaj do mojej sałatki takiej wiosennej. Jest to sałatka arbuz, czarne oliwki, serek feta i czerwona cebula. Na razie są osobno, bo cebula jest w limonce, żeby zmiękła i zrobiła się bardziej aromatyczna. No i wracamy do naszego. Troszeczkę go podrącałem, znaczy odwracałem, bo człowiek się nie może wypowiedzieć. Żar delikatnie grzeje. Mięsko odwrócone. Szkoda, że tego nie czujecie. <laughs> Teraz na ruszcik dołożyłem... Ach, dym. To jest tak. Pierś kurczaka, w środku mozzarella, yy, z musztardą taką w czerwonym winie, dookoła obwinięta boczkiem. Niestety boczek kroiłem sam, co widać. I nie jest on jakoś profesjonalnie ukrojony, ale udało się. I to jest najważniejsze. Ekstra teraz. O, karkóweczka już gotowa. Tutaj nam boczek się elegancko rumieni. Kurczaczek dochodzi. Skrzydełka zaraz też będą gotowe. Więc na razie karkóweczka na stół, ogień nam się pali, więc będziemy musieli zagasić.
Ok, kolejna przy... Kolejna pozycja. To tutaj mamy piersi z kurczaka w sosie pomidorowym. Sos też był wczoraj robiony, przez całą noc poleżały. Przeszły, myślę, aromatem. Tak to wygląda. Tutaj kurczak już ładnie się pichcił. Skrzydełka też. Niedługo będziemy robić sos do skrzydełek buffalo. O, no, skrzydełka już nam mamy gotowe. Tutaj taki mały garnuszek naszykowałem. Niestety zapomniałem przynieść większego, ale już nam ładnie masełko się rozpuszcza. Masełko nam się rozpuściło. Dodajemy trochę, dodajemy trochę naszego mad doga. Aha. Troszkę naszego dla ostrości. Ach. Oczywiście dla chiliheada to to jest trochę mało, ale niestety u mnie na grillu są osoby, które niestety nie przepadają za bardzo ostrymi rzeczami. Dobra. Teraz chwilę mieszamy, aż sos nam dojdzie. Wszystkie składniki się połączą. I coś mnie gryzie w plecy. Zaraz się zirytuje. Dobra. Wkładamy po skrzydełku i dokładnie w nim mieszamy. Niestety z uwagi na małe nie mogę wszystkiego naraz, muszę po, po trochu. To mówię wam, to jest najprostszy, jak dla mnie jeden ze smaczniejszych kurczaków buffalo. I mamy już gotowe nasze zawijańce boczkowe. Tak wygląda reszta. Tu jeszcze kobieta dołożyła chlebek. Tu kurczak. Za każdym razem ten kurczak jest jak przekładany, od razu sosem smarowany. Ok. I dołożyłem teraz do grilla małe takie szaszłyki. Czerwona cebula, czerwona papryka, pierś z kurczaka, boczek.
Taki dodatek troszeczkę. Kurczak jerk bardzo ładnie się przyrumienił. No już niedługo będzie gotowy. Tak samo cycuszki. Teraz trzeba będzie trochę obniżyć. No i kurczak jerk gotowy. Tu trochę mi się ubrudził sosem pomidorowym. Do niego powinienem zrobić już chleb z jalapeno, ale powiem szczerze, już się tak nażarłem, że nie wiem, czy go w ogóle zrobię. No i końcówka grilla została. Jeszcze szaszłyki. Niestety, z uwagi na wielkie obżarstwo już nie robiłem ciasta, znaczy tych placków takich chlebowych na jogurcie. Następnym razem może zrobię mniej, to wtedy je zrobię. Dziękuję za oglądanie grilla z w w w kropka chilihead kropka p l.